Sport, Mirosław Wysocki, dobry wieczór. Bardzo krótko trwał mecz Bydgoskiego Pałacu z Tauronem M K S-em Dąbrowa Górnicza. Zespół gości przez większość spotkania dominował na parkiecie i wygrał gładko trzy do zera.
Powiem, nie pozwoli sobie na serio.
Siatkarki M K S-u Dąbrowa przyjechały do Bydgoszczy po zwycięstwo i od początku spotkania plan swój realizowały.
Zaraz się do tego meczu.
Tylko w pierwszym secie bydgoszczanki stawiały opór, ale wobec skuteczności Elżbiety Skowrońskiej i jej koleżanek były bezradne.
Nie jest zmęczona, ale jest myślę, że słabej.
Po wyrównanym secie w końcówce po błędzie Adams Pałac przegrywa dwadzieścia trzy do dwudziestu pięciu.
Też tam pracuje blok bydgoski. Bardzo mocno,
Im dłużej trwał mecz, tym gorzej na parkiecie radziły sobie młode bydgoszczanki. Słabe przyjęcie i brak wiary w zwycięstwo z bardziej doświadczonym rywalem sprawiły, że siatkarki z Bydgoszczy traciły punkty seryjnie. Ta część gry zakończyła się wygraną gości do trzynastu. W kolejnym secie na krótko pojawiała się szansa na przedłużenie meczu, ale dobra gra obronna zespołu Waldemara Kawki i świetna dyspozycja indywidualna Skowrońskiej rozwiały nadzieję bydgoszczanek. Mimo momentami dobrej gry Pałac przegrał trzeciego seta do dwudziestu, a całe spotkanie zero do trzech. Mimo że śniegu za oknem jest na razie jak na lekarstwo, w Toruniu oficjalnie zainaugurowano sezon zimowy. Na sztucznym stoku Ski Park spotkali się miłośnicy snowboardu, nart i surfingu. Zawody Red Bull Frozen Wave to połączenie wielu dyscyplin, od klasycznego zjazdu na nartach i snowboardzie do jazdy na skimboardzie, służącym głównie do surfingu. Zawodnicy musieli zmierzyć się z kilkoma konkurencjami, począwszy od slalomu po techniczne ewolucje w stylu freestyle. Rywalizacja toczyła się w formie pojedynków na dwóch stokach usytuowanych naprzeciwko siebie.
Na dwóch stokach, z dwóch zawodników przez półtorej minuty robią skręty, zliczamy te skręty, nagła śmierć, następny przechodzi dalej. To jest slalom. Freestyle jest to zupełnie inna konkurencja, tutaj się liczy styl, e, kreatywność, wykorzystanie całego s-, toru oraz przede wszystkim triki.
Na toruńskim sztucznym stoku zmierzyli się amatorzy, dlatego widzowie zobaczyli wiele groźnie wyglądających upadków. Aby ich uniknąć, należało dopasować prędkość jazdy i sprzęt do nawierzchni.
Różnica jest taka, że na śniegu te błędy typu złapanie krawędzi są wybaczane. Tutaj niestety centymetr kwawe-, krawędzi deską powoduje, że gwałtownie ta, ta taśma wyrzuca i się upada.
O czym wielu zawodników przekonało się na własnej skórze. Jednak nie brakowało przejazdów na wysokim poziomie. Mistrzem freestyle został Krzysztof Kalotka. Ze slalomem poradzili sobie najlepiej Jacek Zakrzewski na nartach i Adam Zdancewicz na snowboardzie. szesnaście drużyn złożonych z dziennikarzy, studentów i sportowców zmierzyło się w świątecznej bitwie gwiazd w curlingu. Po bardzo zaciętym finale, rozstrzygniętym dopiero po konkursie precyzji rzutów, zwyciężyła ekipa K P Sport. Rywalizacji jak co roku przyświecał szczytny cel.
Sportowcy, studenci i przedstawiciele mediów już po raz trzeci rywalizowali na tafli lodowiska Mentor. Ich celem obok zwycięstwa była pomoc Stowarzyszeniu Dzieci Niepełnosprawnych i ich rodzin Dziewiętnastka.
Oprócz szczytnego celu również chcemy rozpromować curling, e, organizując różne imprezy, w tym tę, e, po to, żeby właśnie curling stał się coraz bardziej popularny. I trzecim celem jest oczywiście dob- dobra zabawa e, przed świętami razem, razem z curlingiem.
Przy curlingowym kamieniu spotkali się przedstawiciele wielu dyscyplin. Laskarze Pomorzanina skorzystali z krótkiej przerwy w przygotowaniach do sezonu halowego, który rozpocznie się już w przyszły weekend.
Bardzo sympatyczny sport, gramy to dzisiaj praktycznie pierwszy raz, ale wszyscy dobrze się bawią i myślę, że będziemy tego próbować jeszcze kiedyś.
Swoich sił w curlingu spróbowali także zawodnicy futbolu amerykańskiego. Jednak umiejętności nabyte na boisku nie przydały się na lodzie. Angels Toruń zajęli dopiero trzynaste miejsce.
W futbolu trzeba myśleć dynamicznie, nie? A tutaj po prostu wystarczy, że skupisz się dobrze i pchniesz dobrze.
W trzeciej świątecznej bitwie gwiazd pogromców nie znalazła ekipa K P Sport, która w finale pokonała po konkursie precyzji rzutów zespół trzy do zera kropka P L. Już po raz czwarty w Gminnym Ośrodku Sportu i Rekreacji w Osielsku miejscowe Dęby przeprowadziły mi-, mikołajkowy festyn Rodzina na Sportowo. Miłośnicy dobrej zabawy jak zwykle nie zawiedli i tłumnie stawili się na sportowych arenach. Organizatorzy co roku starają się poszerzyć ofertę sportowej rywalizacji, tak więc w czwartym festynie oprócz turnieju tenisa stołowego, siatkówki, darta i pływania pole do popisu oddano także badmintonistom. Na kilku placach gry jednocześnie mieszkańcy Osielska i okolic mogli aktywnie spędzić ponad dwie godziny. Jednak nie rywalizacja, a wspólna zabawa jest tym elementem, który do osielskiego Gosiru przyciąga coraz więcej miłośników sportu.
W tym roku troszeczkę nam pogoda krzyżuje plany, widać jednak ludzie troszeczkę się boją, ale widać, że z roku na rok jest coraz więcej.
Tradycyjnie dużym zainteresowaniem cieszyły się zawody na basenie. Startować mógł każdy bez względu na wiek i poziom sportowy. Ambicji nie brakowało nikomu, a nagrody przygotowano dla wszystkich.
Jest to sztafeta rodzinna, czyli jeden basen płynie dziecko, drugi basen płynie rodzic, e, przynajmniej osoba dorosła musi być, więc najczęściej jest rodzic, może być także babcia, dziadek biorą również udział. No i to się sprawdza. Nagrody mamy dla wszystkich dzieci, dla wszystkich uczestników. Dla najlepszych mamy medale, ale staramy się, żeby wszystkie dzieci były uhonorowane, od najmłodszych po najstarszych.
Osielskie Dęby i Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji zapewniają, że przyszłoroczny festyn będzie miał jeszcze lepszą oprawę i być może pojawi się nowa konkurencja. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję za spotkanie. Dobranoc.